Myśli dla mnie to jest, to jest początek, to jest, to jest przekaz, ale to też są, to jest narodziny też czegoś. Inspiracja dla mnie bardzo często idzie z takiego impulsu, z czegoś, co cię bardzo dotyka, co działa na, na ciebie i czasami nie rozumiesz, dlaczego to działa. I dlatego jak się pytasz, czy inspiracja to jest myśl, ja bardzo lubię też pracować poza myślą. O, właśnie.
Stop kamerka. Jak czujesz swój zawód?
Bardzo go lubię, dlatego że ja się ciągle czuję, jakbym była dzieckiem. Jakbym była tą dziewczynką, która, yy, która stwarza światy i która wymyśla, gdzie wyobraźnia i wrażliwość jest moją siłą, a nie czymś, co, co, co mnie osłabia. I myślę, że to jest, i to jest też, też co bardzo lubię w swoim zawodzie, to to, że ciągle mogę robić coś innego i że ciągle mogę się rozwijać i że ciągle mogę y, poznawać, no i wykreowywać nowe światy. Myślę, że chyba to jest naj, najważniejsze.
Czy uważasz, że życie filmowca to jest taka niekończąca się podróż?
Ja myślę, że w ogóle życie to jest podróż niekończąca się, a czy życie filmowca to jest, myślę, że każdej osoby to jest niekończąca się podróż. No i pytanie się, czy ona się kończy po, po śmierci, czy nie.
A jesteśmy na filmspringopen. Jak czujesz to miejsce?
Bardzo dobrze czuję to miejsce. I to przez, przez to miejsce, przez energię tego miejsca, to, tego, że jesteśmy w lesie, ale też przez ludzi, którzy tworzą filmspringopen. Bardzo dobrze się tutaj czuję, bardzo y, lubię tą energię wszystkich ludzi też dookoła i młodych ludzi, i ludzi też starszych, i tą wymianę pomiędzy ludźmi, bo przez to, że tutaj się jest, tutaj się jakby wpada w taką trochę dziurę i, i trochę nie, nie chce się z niej wyjść. Bardzo to jest, nie ma też takiego stresu i to myślę, że to jest bardzo dobre. Nie ma też takiego oceniania się wzajemnie, tylko jest jakby taka chęć poznania i chęć dzielenia się.
A co warto w życiu?
Żyć.